Witam wszystkich, z tej strony Phil Konieczny. W dzisiejszym filmie pomówimy o potencjalnie ciekawym projekcie z ciekawymi wydarzeniami na marzec, na który być może zechcecie zwrócić uwagę. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna.
Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam.
Zapraszam Was również do śledzenia mnie na Twitterze oraz Instagramie, gdzie często wrzucam różne aktualizacje, gdy nie mam czasu na nagrywanie. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 1 bilion 561 miliardów dolarów, a cena bitcoina to 49 853 dolary, no jest on na ponad 3% plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Jeszcze na samym początku tego filmu chciałbym zaznaczyć, że to, iż pokazuję Wam potencjalnie ciekawy projekt z wydarzeniami na najbliższy czas, nie oznacza, że każę Wam go kupować. Ja nie polecam Wam kupować tego projektu, nie namawiam do zakupu, a wręcz radzę zrobienie samemu researchu przed potencjalną decyzją inwestycyjną. W filmach tak naprawdę pokazuję Wam jedynie projekty z ciekawymi wydarzeniami lub dobrym marketingiem, ewentualnie fajnymi fundamentami, na które może zechcecie zwrócić uwagę i przysiąść do własnego researchu. W hossie większość projektów rośnie, no a te z ciekawymi wydarzeniami, dobrymi fundamentami i dobrym marketingiem rosną bardziej. No i właśnie ta seria przedstawia właśnie takie projekty, dzięki czemu możecie zaoszczędzić czas na ich szukanie. Natomiast to, że ja pokazuję dany projekt, nie oznacza, iż on na 100% urośnie. Także proszę pamiętajcie, że wchodzicie w projekty na własne ryzyko i to jest tylko i wyłącznie wasza decyzja, bo to wy klikacie przycisk buy. Na szczęście zazwyczaj w znacznej większości przypadków projekty, które prezentuję na tych filmach, i tak rosną i tak dają zarobić inwestorom, co mnie osobiście bardzo cieszy, ale wiem, że teraz na rynku jest wiele nowych osób i nie chciałbym, by wchodziły w jakieś tam projekty tylko dlatego, że Konieczny coś o nich powiedział. Bardziej cieszyłoby mnie, gdybym wiedział, że ktoś po takim filmie, gdy uzna, że faktycznie projekt może być wart zwrócenia uwagi, przysiadł i zrobił własny research i na jego podstawie podjął własną decyzję inwestycyjną. Dodatkowo, drugą bardzo ważną rzeczą jest to, że musicie pamiętać, iż mimo tego, że mamy hossę, możemy mieć nagły spadek bitcoina, czyli jakiś pullback, nagły wzrost, który zmiażdży także altcoiny, także zawsze pamiętajcie o inwestowaniu tyle, ile jesteście w stanie stracić oraz stawianiu stop lossa. Od jakiegoś czasu na rynku kryptowalut pojawił nam się nowy trend, trend BSC, czyli Binance Smart Chain. Drogie opłaty Ethereum spowodowały, że handel na deksach opartych właśnie o Ethereum, czy w ogóle uczestnictwo w DeFi dla małych graczy nie ma w tej chwili większego sensu. Na ten temat zaczynają się nawet pojawiać żarty, że maksymaliści Ethereum teraz też dywersyfikują, mają w portfelu połowę Ethereum, a połowę gazu. Przez blokadę DeFi opartego o Ethereum z powodu tych dużych opłat, inwestorzy zaczęli szukać nowych rozwiązań i tańszych łańcuchów oferujących te same funkcjonalności. Tak też z podziemia wyrosło nam DeFi oparte o Binance Smart Chain. Binance Smart Chain się rozwija, a w internecie możemy przeczytać m.in. o tym, że Binance Coin bardzo mocno z tego powodu rośnie. Na Decrypt możemy przeczytać, że tysiące użytkowników przechodzi właśnie w tej chwili na Binance Smart Chain. Gdzie indziej zastanawiają się, czy Binance Smart Chain wygra z łańcuchem Ethereum. Trust Wallet tłumaczy nam, dlaczego akurat to Binance Smart Chain jest idealnym protokołem dla DeFi. Na Binance Smart Chain wchodzą NFTs, natomiast same projekty oparte o Binance Smart Chain rosną bardzo, bardzo dużo, no i mają coraz większe volume. Pod tym filmem w miejscu na opis zostawię Wam artykuł opisujący Binance Smart Chain, a dokładnie to, w jakim tempie się rozwija. Możecie zobaczyć, że idzie ono do przodu naprawdę w bardzo szybkim tempie, no i powoli dochodzimy do poziomów Ethereum. Zobaczcie nawet tutaj same market capy Binance Coina a Ethereum. Potencjalnie no tutaj coraz, coraz więcej osób zastanawia się, czy sam Binance Coin nie prześcignie w market capie Ethereum. W związku z tym szybkim rozwojem Binance Smart Chain inwestorzy zaczynają przechodzić na projekty oparte o ten ekosystem, przez co te projekty odnotowują ogromne, ogromne wzrosty. I tutaj macie na CoinMarketCapie w ogóle zakładkę Binance Smart Chain Ecosystem, gdzie możecie przeglądać różne projekty właśnie oparte o ten ekosystem. I tak też możecie zobaczyć, że tylko i wyłącznie w ciągu 7 dni, i to uwzględniając spadki Bitcoina, które mieliśmy ostatnio, Julswap 197% wzrostu, Bake 186% wzrostu, Egg 141% wzrostu. Dodatkowo mamy projekty, które rosły po kilkadziesiąt procent, ale są też projekty, które jeszcze nie wystartowały, które nawet odnotowują spadki, no i potencjalnie być może takie projekty są okazją do inwestycji. Aby zobrazować Wam ten hype dookoła projektów opartych o Binance Smart Chain, mogę Wam chociażby pokazać wykres projektu Bake, który w sumie jeszcze miesiąc temu kosztował około 2-3 centy. Dzisiaj natomiast po nawet tych spadkach Bitcoina kosztuje $1,63. Jest to 50-80-krotny wzrost ceny w ciągu tylko i wyłącznie jednego miesiąca. Projekt Jolt urósł około 100-krotnie. Projekt Egg dopiero co wystartował w sumie około połowy lutego, a już kosztuje 8 razy więcej. PancakeSwap natomiast jeszcze miesiąc temu kosztował około 1 dolar i 26 centów, 1 dolar i 45 centów. Dzisiaj jest to już 14 dolarów. Wielu widzów prosi mnie o to, bym nagrał film o samym Binance Smart Chain. O tym będę mówił na najbliższych webinarach, które odbędą się 1 oraz 2 marca. W sumie to 2 marca będę właśnie mówił o ciekawych trendach na rynku kryptowalut, między innymi właśnie o Binance Smart Chain. Także pod tym filmem w miejscu na opis możecie się zapisać na te webinary, są one całkowicie darmowe. Jednocześnie podczas robienia researchu Binance Smart Chain uznałem, że potencjalnie część osób może zechcieć się skupić właśnie na takich projektach opartych o Binance Smart Chain i być może część osób chce skorzystać z tego hype'u. No i tak też podczas robienia researchu odkryłem być może ciekawy dla Was projekt. Patrząc na ostatnie wzrosty projektów opartych o Binance Smart Chain, jest to projekt, który jest niedowartościowany, ponieważ w ciągu ostatniego tygodnia stracił około 8-9%. Nazywa się Unify Protocol DAO, a dodatkowo, co najważniejsze, ma bardzo fajne wydarzenia w marcu, no i wprowadza ciekawe rozwiązania do świata DeFi. Być może po tym filmie zechcecie się mu przyjrzeć, no i zrobić własny research. Projekt Unify Protocol DAO, Unify, w tej chwili, gdy nagrywam ten film, kosztuje 24 dolary i jest na 18% plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Biorąc pod uwagę to, że Bitcoin odbił się po tym naszym spadku, który miał miejsce wczoraj, większość projektów tak naprawdę rośnie, ale porównując je do ten Unify do projektów opartych właśnie o Binance Smart Chain, no to te wzrosty są porównywalne do innych projektów. No są projekty, które rosły o wiele więcej niż on, jak chociażby EGG czy też NAR. Są projekty, które rosły po kilkadziesiąt procent. Są też projekty, które urosły po kilkanaście procent, także rośnie on powiedzmy mniej więcej tak jak większość projektów opartych o Binance Smart Chain. Market cap tego projektu to 78 milionów dolarów, volume to 30 milionów dolarów, natomiast circulating supply, czyli ilość sztuk, która w tej chwili jest w obiegu, to jest 3 miliony 276 tysięcy sztuk, a total supply, czyli łączna ilość, jaka kiedykolwiek będzie w obiegu, to jest 10 milionów sztuk. Projekt ten ma o połowę mniejsze supply niż ma Bitcoin.
Tak mniej więcej prezentuje się wykres tego projektu. No i ewidentnie można tutaj zobaczyć, że jeszcze nie wystartował tak jak inne projekty oparte właśnie o ten hype'owy w tej chwili Binance Smart Chain. Jeszcze powiedzmy w listopadzie projekt ten kosztował około 3 dolary, w tej chwili kosztuje 23 dolary, ale co ciekawe, jeszcze kilka dni temu, 10 lutego, przed tym spadkiem ceny bitcoina, kosztował około 30 dolarów. Także w tej chwili kosztuje on powiedzmy o połowę mniej, tutaj pokazuje nam 32 dolary, o połowę mniej niż jeszcze kilka dni temu, więc nie dość, że mamy cenę poniżej ATH w przeciwieństwie do większości projektów opartych o Binance Smart Chain, to jeszcze po odreagowaniu. Gdy wejdziemy sobie w zakładkę Markets, to możemy zobaczyć, że projekt ten można zakupić oczywiście na Binance w parze do Bitcoina oraz do Tethera, czyli USDT. A więc czym jest projekt UniFi? Na stronie Binance'a, ponieważ tam też możemy znaleźć opis tego projektu, jest napisane: UniFi Protocol DAO is a group of non-custodial interoperable multi-chain smart contracts that aims to provide the tools for decentralized finance product development. Po polsku UniFi Protocol to grupa interoperacyjnych, zdecentralizowanych, non-custodial, multi-chain smart kontraktów, które stanowią elementy składowe kolejnej nadchodzącej generacji DeFi. A tak na prosty język, w wielkim skrócie, UniFi to będzie po prostu multi-chain DeFi. UniFi zapewnia pomost łączący istniejącą ekonomię opartą właśnie o to zapychające się Ethereum z rozwijającymi się rynkami DeFi opartymi na innych blockchainach, na innych łańcuchach, tak by po prostu połączyć to całe DeFi w jeden wielki multichainowy ekosystem. Na dashboardzie UniFi możecie chociażby zjechać tutaj sobie na dół i macie zakładkę Select Blockchain i możecie zobaczyć Tron, Ontology, Harmony, Binance, Ethereum, Icon. Także w tej chwili mamy takie blockchainy, ale będą dodawane kolejne. Inaczej mówiąc, jest to taka giełda, na której będzie można handlować pomiędzy blockchainami, która się wpisuje w trend Binance Smart Chain. UniFi Protocol to ekosystem DeFi zbudowany na multichainowych smart kontraktach, stanowiących elementy składowe przyszłej generacji DeFi, tej nowej, lepszej, która rozwiązuje, powiedzmy, te problemy, do których została stworzona. Dzisiaj DeFi to kilka ekosystemów, z których największym jest oczywiście Ethereum. Niestety z tego powodu, że transakcje na Ethereum kosztują dużo, kolejną wschodzącą gwiazdą jest Binance Smart Chain. UniFi łączy nie tylko te dwie wielkie platformy, ale i nowe ekosystemy w jedną wielką współłańcuchową platformę DeFi.
Dodatkowo projekt ten startował z Binance Launch Poola pod koniec tamtego roku i był to ósmy projekt, jaki Binance wyrzucił, co może też dodawać hype'u lub bezpieczeństwa. No powiedzmy, jest duża szansa, że Binance zadba o ten projekt. 2 dni temu UniFi ogłosiło nowy program Liquidity Farming bez stakeowania. W wypadku tego projektu wystarczy, że dodamy płynność do jednej z pul płynności na Binance Smart Chain, no i dostajemy automatycznie nagrody. Jest to dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż stakowanie liquidity tokenów, ponieważ nie opuszczają one naszego portfela, jak to jest w przypadku większości projektów. Ta informacja może przyciągnąć wielu inwestorów, no i spowodować szybki wzrost ceny tego projektu. Swoją drogą widać coraz większe zainteresowanie projektem, no gdyż volume po tej informacji zaczęło rosnąć. Na szczęście ta informacja zgrała się ze spadkami bitcoina. Widać tutaj, że akurat gdy wyszła ta informacja, no to mieliśmy ogromny spadek ceny bitcoina. Bitcoin leciał przez te powiedzmy 2 pełne dni. No i to nie wywołało takiego hype'u na tym projekcie opartym o Binance Smart Chain, no co z jednej strony może być dobrą informacją dla wielu osób, które chcą się zapakować w jakieś tam projekty oparte o Binance Smart Chain, które jeszcze nie wystartowały. Ta niefortunna informacja, raczej timing tej informacji, no może być potencjalnie no szansą dla wielu inwestorów, którzy chcą jeszcze wejść w takie projekty, które nie wystartowały, jeszcze przed odkryciem takich projektów przez wielu inwestorów na świecie. Tutaj oczywiście każdy sam musi zrobić własny research, poczytać o Binance Smart Chain, o tym, jakie ma przed sobą perspektywy, o tym, co dzieje się w tej chwili na Ethereum, no i jakie szanse są na to, by ten problem zapychania się sieci, problem dużych opłat został w najbliższym czasie rozwiązany, zanim w ogóle podejmiecie decyzję o zakupie takiego chociażby projektu jak UniFi Protocol. Mój film nie oznacza, iż macie kupować na ślepo ten projekt. Podaję Wam być może ciekawą propozycję na najbliższe tygodnie, ewentualnie miesiące, oczywiście o ile hossa będzie dalej trwała. Sam token UNFI czy też ANFI jest tokenem governance, podobnie jak UNI, OneInch czy też COMP. Stakując token na platformie UniFi możemy zarządzać całym protokołem. Tak naprawdę dzięki tokenowi UniFi można zarabiać na 4 różne sposoby. Po pierwsze, można go stakować na ich platformie na oprocentowaniu wynoszącym około 38% rocznie jako governance token. Dzięki temu uzyskujemy też prawo do głosowania nad rozwojem projektu, no i oczywiście nagrody wypłacane w tokenie ANFI. Drugi sposób to dodanie go do PancakeSwap, no i tutaj nagrody są o wiele, wiele wyższe. No w przypadku trzymania go na PancakeSwap, tutaj mówimy o 260% nagrody rocznie wypłacanej w Cake. Tutaj macie obecne APR, w tej chwili to jest 268, blisko 0,9%. Trzeci sposób <laughs> powiedzmy jest dla hardkorowców. Jest on bardzo opłacalny, ponieważ daje około 1400%, ale jednocześnie no jest, wiadomo, ryzykowny jak farmienie na DeFi, ponieważ te tokeny płynności z Pancake Exchange możemy zdeponować na farmie, na platformie acryptos.com, no i ona jest agregatem większości farm na Binance Smart Chain. Tutaj otrzymujemy właśnie około 1400%, no ale tak jak powiedziałem, jest to obarczone o wiele większym ryzykiem, no a nagrody są wypłacane w tokenie ASC. No i czwarty sposób, również jako Binance Smart Chain. W tym wypadku możemy zdeponować ANFI oraz Binance Coin, czyli BNB, na macierzystej giełdzie projektu. Ten staking, czy też farming jest właśnie dostępny od 22 lutego, czyli od 2 dni. No i właśnie po tej informacji zaczęli się inwestorzy interesować właśnie projektem ANFI. Także potencjalnie, jeżeli będą stakeowali dużo, no to może to być dobra informacja dla osób, które będą posiadały tokeny ANFI. Jakie będą wypłaty w przypadku tego protokołu jeszcze nie wiadomo, ale podejrzewam, że to będzie około kilkuset procent. Najważniejsza informacja dla osób, które chcą ryzykować mniej, no to jest na pewno to, że taka forma stakingu czy też farmingu jest o wiele bezpieczniejsza niż w przypadku tej trzeciej opcji, czyli na Acryptos, ponieważ w tym wypadku nasze tokeny nie opuszczają naszego portfela. Myślę, że wielu inwestorów skorzysta z tej formy stakingu, no gdyż nie ukrywajmy, ma on dwie mocne, jakby dwa mocne punkty tego stakingu. Po pierwsze bezpieczeństwo, no a po drugie wygodę. Projekt ten ma dodatkowo kilka ciekawych wydarzeń, no, które mają odbyć się jeszcze w pierwszym kwartale 2021. No a jak wiecie, zaraz mamy marzec, no więc potencjalnie powinny odbyć się w ciągu najbliższych 4-5 tygodni. Oczywiście o ile nie będzie jakiejś obsuwy, no niemniej jednak tych wydarzeń mamy kilka. Ogólnie platforma ma w tym kwartale dosyć mocno się rozwijać. Mamy mieć dodawane nowe tokeny, nowe blockchainy, nowe platformy. No jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że potencjalnie możemy mieć dalej hossę, dalsze wzrosty rynku kryptowalut, co prawdopodobnie będzie wiązało się z dalszym hypem dookoła Binance Smart Chain, ten projekt potencjalnie jeszcze nie wystartował, ma przed sobą wydarzenia, no być może faktycznie zrobi się dookoła niego dosyć duży hype, no i cena w marcu, być może w połowie kwietnia, do końca kwietnia będzie rosnąć. Patrząc na projekt od strony psychologii, od strony hossy, hype'u, projekt ten po pierwsze nie został jeszcze tak zauważony jak inne projekty na Binance Smart Chain, no jak chociażby Pancake czy też Bake, który Wam pokazywałem. Po drugie, łączy on ze sobą wszystkie DeFi w jeden wielki ekosystem, no a to jest naprawdę bardzo ważna użyteczność, z której potencjalnie ludzie będą w przyszłości korzystać. Po trzecie, Wpisuje się w ten hype dookoła Binance Smart Chain, no i oczywiście znajduje się tym samym także na Binance, co sprawi, że wielu nowych inwestorów raczej będzie się wybierało po takie właśnie projekty oparte o Binance, gdyż po prostu łatwo je kupić. Wielu nowych inwestorów nie wie, jak używać deksów, nie rejestruje się na mniejsze giełdy, no i nie ukrywajmy, wielu tak naprawdę kupuje tylko to, co znajduje się na Binance. Po czwarte, projekt ten daje opcjonalność DeFi przy o wiele mniejszych opłatach niż chociażby protokoły oparte o Ethereum. Po piąte, najbardziej hype'owe jest chyba to, że można wrzucić go na różne farmy, na różne stakingi, no i zarabiać dodatkowe, czy to tokeny Cake, czy to tokeny oparte o inne protokoły zajmujące się farmingiem, czy też po prostu UniFi tokeny. <laughs> Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie podał Wam także minusów. Także jak już zrobicie własny research i uznacie, że projekt ma faktycznie sens, musicie na pewno uważać na to, że po pierwsze możemy mieć potencjalny spadek bitcoina. Nie wiemy, jak teraz ta korekta się zachowa, czy będziemy mieli dalsze spadki, czy też nie, ale jeżeli bitcoin będzie spadać teraz, jeżeli myślicie, że bitcoin będzie spadać, no to na pewno pociągnie on za sobą alty. Spadną one procentowo zapewne więcej niż bitcoin, no i w takim wypadku straci także token UniFi. Po drugie, możemy mieć potencjalne zakończenie hossy w ogóle, chociażby z powodu drogich opłat transakcyjnych, które w tej chwili średnio wynoszą około 31 dolarów. No i możecie zobaczyć, jak one w długim terminie cały czas rosną. No a po trzecie, musicie także uważać na potencjalną pompę na projekcie, no gdyż część moich widzów, część widzów tego kanału lubi grać nie pod wydarzenia, o których Wam mówię, nie na dłuższy czas, a pod po prostu wychodzące na tym kanale filmy. I tak też dla przykładu możecie zobaczyć, kiedy wypuszczałem film o Reef Finance, mniej więcej tutaj, zaraz po filmie cena eksplodowała. No i wszystkie te osoby, które kupiły na samej górce tutaj, po tej eksplozji, no tak naprawdę mogły kupić niżej, ponieważ cena miała odreagowanie. Cena spadła, no i w długim terminie zaczęła rosnąć. Było wiele, wiele okazji na przestrzeni tygodni do tego, aby ten projekt sprzedać. No i swoją drogą kosztuje on w dalszym ciągu więcej, nawet niż na samym szczycie. Nawet te osoby, które kupowały na samym szczycie ten projekt, w długim terminie i tak wyszły na plus. Niemniej jednak, jeżeli kupiłyby wcześniej lub później, mogły zarobić na tym jeszcze więcej. W przypadku drugiego projektu Akropolis, tutaj możemy to jeszcze wyraźniej zobaczyć. Tutaj był moment, w którym wypuszczałem film, no i oczywiście od razu po filmie poszła duża, duża pompa. Osoby, które kupiły na samym szczycie tej pompy, no oczywiście też miały wiele okazji na to, by zarobić, niemniej jednak było po niej lekkie odreagowanie i osoby, które wchodziły niżej, mogły zarobić jeszcze, jeszcze więcej. Osoby, które kupowały już następnego dnia, chyba tutaj następnego dnia ten projekt, bo poszła kolejna pompa, także miały okazję, żeby zarobić, niemniej jednak po odreagowaniu wszyscy zarobiliby o wiele, wiele więcej. W przypadku tokena UBT mieliśmy pierwszą pompę tutaj, gdy informacja, te przecieki, o których Wam mówiłem, wyszły na światło dzienne. Film był natomiast wypuszczany mniej więcej tutaj, na poziomie, z tego co pamiętam, $1,18. No i te osoby, które wchodziły od razu, miały dużą szansę na to, żeby zarobić, ale osoby, które weszły na szczycie pompy, no niekoniecznie. I teraz pytanie, co wydarzy się z projektem w dalszych tygodniach, ponieważ jest to projekt na marzec, tak jak Wam mówiłem. No i pytanie, czy będzie teraz spadał, czy będzie tak jak Refinance, czy też Akropolis w dłuższym terminie szedł po prostu cały czas do góry. Ale te osoby, które poczekały na odreagowanie, które spóźniły się, no to oczywiście miały szansę zarobić o wiele, wiele więcej. W przypadku UBT akurat tutaj większość osób zapewne grała do Ethereum, więc ten wykres powinienem Wam pokazać. Ja zawsze staram się grać do stablecoinów, jeżeli pod coś tam sobie gram, no bo tutaj mamy mniejsze ryzyko. To już wielokrotnie Wam tłumaczyłem, ale powiem jeszcze raz dla nowych osób. Jeżeli gracie na przykład do Bitcoina i Bitcoin urośnie więcej niż token, który kupiliście, to po prostu odkupicie potem mniej Bitcoinów. Może być tak, że na przykład Bitcoin urośnie o 50%, wasz token o 30%, więc w amerykańskich dolarach niby zarobiliście, ale odkupicie potem mniej bitcoinów. Tak samo jest z Ethereum i tak dalej. No ale z tego względu, że UBT większość osób zapewne kupowała na DEX-ie, no to grała też do Ethereum. No i tutaj w tym wypadku widać, że powiedzmy ta pompa, która poszła, jeżeli ktoś kupił na szczycie tej pompy, no to jeszcze nie wyszedł na plus. Ktoś, kto kupił od razu przy wyjściu filmu albo po odreagowaniu, no to albo na tym zarobił, albo mniej więcej jest na podobnym poziomie. No i teraz pytanie, co będzie działo się z tym projektem w marcu, czy faktycznie te wydarzenia, czy faktycznie informacja o stakingu, czy faktycznie te nagrywki spowodują wzrosty, czy też po prostu będziemy mieli trend boczny albo i nawet spadek. Także może warto po prostu poczekać na odreagowanie ceny, a czasem może warto całkowicie odpuścić, pamiętając o risk-reward ratio, o którym mówiłem Wam w filmie pod tytułem Nie popełniaj tego błędu, inwestując w kryptowaluty.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, przydał, oszczędził czas. Jeżeli tak, to oczywiście kliknijcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz, żeby algorytm YouTube'a lepiej pozycjonował ten film, by więcej osób dowiedziało się o kryptowalutach, co będzie dobre dla nas oraz dla nich, ponieważ im wcześniej się dowiedzą, tym lepiej dla nich. Natomiast jeżeli jesteście nowi na tym kanale, jeżeli chcecie dopiero zacząć interesować się kryptowalutami, to pod każdym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę główną mojego profilu, w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam, z których ja sam korzystam, gdzie będziecie mogli kupić swoje pierwsze kryptowaluty. Natomiast najważniejsze, jeżeli jesteście nowi i chcecie się rozwijać, to tutaj macie zakładkę playlists, czyli playlisty, gdzie będziecie mogli znaleźć najciekawsze filmy. Klikając w tę zakładkę i zjeżdżając nieco na dół, będziecie mogli znaleźć takie playlisty jak chociażby ważne filmy. I te ważne filmy to są, jak sama nazwa wskazuje, filmy, które powinniście zobaczyć, czyli każdy widz tego kanału powinien zobaczyć te 13 filmów. Klikając w to oczywiście rozwinie Wam się playlista. Tutaj macie podstawy, jest to 12 lekcji dla początkujących. Natomiast klikając tutaj w prawo, gdzieś znajdziecie zakładkę recenzje kryptowalut, 43 recenzje różnych projektów, które Wam wytłumaczą, do czego służą różne projekty kryptowalutowe. Dzięki za wysłuchanie, do następnego razu, cześć.